Strategicznym kierunkiem inwestycyjnym grupy jest rozwój bazy wytwórczej opartej o źródła odnawialne, energetyka morska, wiatrowa i sieć dystrybucyjna, poprawianie jej zawodności technicznej, doskonałości i poprawę jakości usług dystrybucyjnych, na które przeznaczamy wiele miliardów złotych. Strata księgowa, niegotówkowa, to pragnę podkreślić, wynika z koniecznej aktualizacji wartości aktywów wytwórczych konwencjonalnej energetyki. Musieliśmy skorygować wartość księgową tych aktywów, zredukować ją, biorąc pod uwagę ich ekonomiczną wartość i sytuację rynkową w zakresie produkcji węgla, produkcji energii elektrycznej z węgla brunatnego i węgla kamiennego. Wydzielenie aktywów węglowych ma strategiczny charakter dla grupy, uwolni jej potencjał inwestycyjny i pozwoli się rozwijać w tych obszarach, w których się musimy rozwijać, biorąc udział w europejskiej transformacji energetycznej. Musimy rozwijać źródła odnawialne i wydzielenie aktywów węglowych jest niezbędne z tego punktu widzenia, aby grupa mogła realizować program rozwoju w zakresie aktywów odnawialnych. Biorąc pod uwagę podejście instytucji finansowych, w tej strukturze aktywów z tak dużym udziałem aktywów węglowych w miksie produkcyjnym grupy, no nie ma możliwości pozyskania atrakcyjnego finansowania i wiele instytucji finansowych wyklucza dialog z producentami na, na bazie paliw kopalnych z tak dużym udziałem w miksie produkcyjnym węgla kamiennego i paliw kopalnych. Dlatego jest to absolutnie strategiczne z punktu widzenia rozwoju grupy i możliwości finansowania, pozyskania finansowania tego rozwoju.